dziewiętnastego lipca na płycie rynku w Ryglicach odbyły się uroczystości Święta Policji organizowane po raz pierwszy w tej gminie. Święto połączono z piknikiem rodzinnym.
Na moje zaproszenie pan komendant wojewódzki tarnowski przyjął zaproszenie na placu w Ryglicach, żeby odbyło się Święto Policji. Chciałam go połączyć z festynem rodzinnym, tak niebanalnie, żeby przedstawić policję inaczej, bardziej dostępną, bardziej przyjazną dzieciom, bardziej prewencję jak inne zadania. Jak widzicie, rynek w południe w piątek jest pełny, młodzież się bawi, dzieci się bawią. Ja przeznaczyłam dość dużą kwotę na nagrody.
W programie przewidziano liczne konkursy oraz zabawy. Na wszystkich zainteresowanych czekał tor przeszkód, samochód symulujący wypadki drogowe, a także prezentację wyposażenia policyjnego jak radiowozy, motocykle czy broń. Nie zabrakło również koncertu Młodzieżowej Orkiestry Dętej z Zalasowej.
Myślę, że i miasteczko ruchu, i symulator jest tymi atrakcjami, które przyciąga młodzież, a myślę, że to jest doskonała forma nauki dla młodzieży.
Na święcie policji nie zabrakło również ważnych osobistości. Pojawili się marszałkowie oraz parlamentarzyści. Podczas uroczystości ponad stu policjantów otrzymało awanse na wyższe stopnie policyjne.
Ponad stu policjantów z tarnowskiej jednostki, którzy pracują w poszczególnych ogniwach w pionie prewencji, w pionie kryminalnym oraz w komisariatach, uzyskało awanse na wyższe stopnie. Niestety ze względów organizacyjnych możemy tutaj tylko przyjąć trzydziestu najbardziej wyróżniających się policjantów. Oprócz awansu w stopniu szesnastu policjantów zostanie wyróżnionych przez przedstawicieli samorządu ziemi tarnowskiej premiami uznaniowymi w zasługi za swoją pracę i zaangażowanie na rzecz lokalnej społeczności. Policjanci awansowani są w poszczególnych korpusach, zarówno posterunkowi na starszych posterunkowych, również będą stopnie sierżantów, aspirantów. Mamy również awanse w stopniach oficerskich, między innymi zastępca, pierwszy zastępca komendanta miejskiego, inspektor Moryl, otrzymuje awans wyżej na młodszego inspektora.
Komendant Miejskiej Policji w Tarnowie zdradził nam, jakie warunki należy spełnić, aby ubiegać się o zawód policjanta.
Zgodnie z ustawą, z przepisami osoba musi posiadać obywatelstwo polskie, nie może być karana, musi posiadać kategorię zdrowia, tak zwaną kategorię A jeden i zaliczyć musi testy, jakie podczas naboru organizuje Komenda Wojewódzka.
Dla nas, policjantów, święto takie jak dziś jest bardzo istotne. Nie chcemy się zamykać w naszych pomieszczeniach, dodaje komendant.
Dla nas jako dla policjantów jest to dość istotna sprawa. Przede wszystkim jest to jak gdyby podsumowanie analiz prowadzonych przez jednostki zwierzchnie, czyli w tym wypadku Komendę Wojewódzką. Nie chcemy się zamykać tylko w naszych pomieszczeniach, w naszych świetlicach. Chcemy, chcemy wyjść do społeczności, pokazać, że jesteśmy nie tylko policją tarnowską, ale policją całej ziemi tarnowskiej.
Starostwo Powiatowe w Tarnowie było jednym ze współorganizatorów imprezy.
Bardzo ważna jest zresztą lokalizacja tego święta, czy umieszczenie w, akurat w tym roku tu w Ryglicach jest dowodem na to, że powiat tarnowski dużą wagę przykłada do bezpieczeństwa, jak również do działania policji, bo policja, jak wiemy, to nie tylko działa w Tarnowie, ale również w powiecie tarnowskim i my to doceniamy, dlatego też takie święta jak Święto Policji Chcemy umiejscawiać również na terenie powiatu tarnowskiego.
Starostwo chętnie włącza się w wspieranie działalności policji. Codzienne bezpieczeństwo mieszkańców jest dla nas najważniejsze, dodaje starosta.
Jesteśmy współorganizatorem, współfinansujemy to święto, ale również wspieramy policję na co dzień. Zresztą ostatnie tutaj przywiozłem taką małą promesę na udział w zakupie samochodu dla, dla policji i również w ciągu całego roku wspieramy działalność policji, dlatego że uważamy, że to jest sprawa na tyle ważna, na tyle istotna. Zresztą bezpieczeństwo nasze chyba jest najważniejsze, jeżeli chodzi o, o takie codzienne bezpieczeństwo.
Wszystkim policjantom, którzy otrzymali awans na wyższe stopnie policyjne, serdecznie gratulujemy. Paulina Pabian, Tarnowska T V.